Kamila Tarabura, reżyserka, scenarzystka, rybniczanka, absolwentka Warszawskiej Szkoły Filmowej oraz Szkoły Wajdy. Jej debiut „Chodźmy w noc” z 2020 roku o pogrążonej w depresji dziewczynie uciekającej z imprezy urodzinowej zdobył nagrodę dla najlepszego aktorskiego filmu krótkometrażowego na Warszawskim Festiwalu Filmowym. Przełomem okazał się sześcioodcinkowy serial dla Netflixa, zmysłowo i z wyczuciem opisujący moment dorastania nastolatków, w tym dziewczyny w spektrum autyzmu marzącej o studiach reżyserskich. W Absolutnych debiutantach krytycy dostrzegli śmiałe nawiązania m.in. do klimatów Marzycieli, eksperymentów Godarda oraz kina autorskiego lat 90. Zaangażowana w kampanię społeczną w sprawie uchodźców, wspólnie z Agnieszką Holland zrealizowała spot o kryzysie humanitarnym na polsko-białoruskiej granicy. Była też drugim reżyserem wielokrotnie nagradzanej Zielonej Granicy. Pełnometrażowy debiut fabularny Tarabury „Rzeczy niezbędne” z Dagmarą Domińczyk i Katarzyną Warnke wygrał w Gdyni konkurs Perspektywy, zdobywając Szafirowe Lwy oraz wyróżnienie za debiut reżyserski.
Teraz mam przedziwne uczucie, bo skończyły się te projekty. No i ten rok będzie właśnie dopiero pisaniem, pracowaniem na to, żeby znowu z czymś wejść na plan. A jakby plan to jest też adrenalina. Trochę mi tego brakuje, no.